Panie redaktorze, jesteśmy profesjonalistami, a codziennie czytamy, pewnie każdy, każdy zawodnik z szatni czytamy, jaki trener tu będzie, że ja już jestem zwolniony, którzy zawodnicy odejdą, kto zostanie i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli byśmy chcieli e, iść tym tokiem rozumowania, to byśmy naprawdę byli mocno zdezorientowani w tym wszystkim, dlatego odcinamy się od tego. Jest to e, sprawa, która e, na pewno nie jest budująca dla nas, na pewno nie jest to e, takie, nie są to komfortowe te warunki, ale musimy pokazać charakter, musimy w tym momencie dać z siebie wszystko i ja tego oczekuję od każdego zawodnika, że w jutrzejszym meczu nie będzie zważał na jakiekolwiek spekulacje, na jakiekolwiek doniesienia prasowe, medialne, jakieś sygnały, które do zawodników dochodzą. Są to, wszystko to są, można powiedzieć, no, rzeczy niepotwierdzone i na zasadzie plotek. Dlatego ja bardzo mocno wczoraj też uczulałem drużynę na to, żeby odciąć się od tego, żeby skupić się tylko i wyłącznie na, na faktach, a fakty są takie, że dalej w tym składzie tworzymy drużynę o nazwie Wisła Kraków i mamy jutro obowiązek zdobyć dla tej drużyny trzy punkty, a co będzie później, to już jest zupełnie inna sprawa.